Słychać dobrze?
Dzień dobry, Irenko, słychać Cię super.
Okej, to dzięki bardzo. Chciałam Was bardzo gorąco przywitać dzisiaj. Paweł Bilski, który zazwyczaj rozpoczyna to spotkanie, zadzwonił przed chwileczką, że go nie będzie, się spóźni na to spotkanie, także ja dzisiaj jestem prowadzącym i wykładowcą. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. I może jest 22. I jeśli się ktoś włączy po czasie, no to trudno. Natomiast chyba nie będziemy przedłużać i czekać. Postaram się mówić szybko. Jestem z tych osób, które mówią zawsze bardzo szybko i mówią ludzie mi, że nie nadążają notować. Więc postaram się dzisiaj jakoś to w miarę ogarnąć.
Irenko, przepraszam cię, pytanie, czy ten wykład jest nagrywany?
Z tego, co widzę, to tak.
Świetnie, dzięki.
Kim jestem? Nazywam się Irena Prochoń-Dziewońska. W Coral Clubie jestem już, we wrześniu będzie 12 lat, czyli nie tak mało. Zaprosiła mnie na takie spotkanie koleżanka, nie chciałam przyjść, spóźniałam i za każdym razem jej odmawiałam, ale w końcu przyszłam na takie spotkanie, powiedziałam, że spóźnię się i wyjdę wcześniej, żeby zakodowała i dała mi wreszcie spokój. I faktycznie się spóźniłam na to spotkanie, ale zostałam do końca tego spotkania i zostałam do dzisiaj. Także zauroczyła mnie koncepcja zdrowia w Coral Clubie i stosuję ją systematycznie od 12 lat i tu, co mogę powiedzieć, to wielu osobom brakuje systematyczności. Dlatego mówią, a nie działa, a coś tam i ileś tam wymówek, ale powiem, systematyczność tutaj to jest podstawa, podstawa działania. Dzisiejszym tematem będzie CircuPhyt. Co to jest CircuPhyt? Jest to taki preparat wieloskładnikowy. Nazwa CircuPhyt, skrót od circulation, tak się domyślam, podpowiedziała mi koleżanka, która angielskiego naucza, że to jest skrót od circulation, czyli cyrkulacja, inaczej krążenie, a fito to roślina, czyli rolą jest utrzymanie naszych naczyń w odpowiedniej formie. Odpowiada za rośliny odpowiadające za cyrkulację, za krążenie w naczyniach krwionośnych. Jaki jest skład tego preparatu CircuPhyt? Są dwa wyciągi zielone, czyli jest to wyciąg z ziela wąkroty azjatyckiej, czyli gotukola, i jest wyciąg z liści miłorzębu dwuklapowego, czyli ginkgo biloba. Są również wyciągi z trzech owoców. Wyciąg z owoców kasztanowca, ewentualnie z nasion kasztanowca, tak niektórzy mówią też, ale dla mnie kasztan jest kasztan, to jest owoc kasztanowca.
Wyciąg z głogu pierzastolistnego. Głóg pierzastolistny jest troszeczkę inny niż nasz polski głóg. W tej chwili pięknie kwitnie biały. Ja wczoraj byłam na spacerze i tutaj w takim małym lasku głóg kwitnie, przepięknie kwitnie. Ja jako dziecko pamiętam, że chodziłyśmy z dzieciami, nie było tyle słodyczy, co dzisiaj dzieci mają dostępne. Myśmy chodzili, zrywali z drzew różne rzeczy, między innymi głóg, takie maleńkie czerwone owocki z jedną pesteczką w środku. Wiele osób myli głóg z dziką różą. To są dwie różne rośliny. Dzika róża zupełnie inaczej wygląda, głóg inaczej wygląda. I tutaj jest jeszcze wyciąg z owoców jagody długiej, czyli z owoców borówki amerykańskiej. Największy skład, jaki ten preparat CircuPhyt zawiera, to jest wyciąg z owoców cytrusowych, tak zwana diosmina. Jakie są bardzo ważne wspólne cechy dla tych wszystkich składników? A więc to jest to, że posiadają flawonoidy. I takimi najbardziej znanymi, może nie tyle znanymi, najbardziej skutecznymi w tym preparacie flawonoidami są kwercytyna, kemferol i rutyna. Ja zwróciłam uwagę na kwercytynę w momencie, jak 3 lata temu wydarzyło się na świecie coś najbardziej znanego na obecne czasy, nie będę wymieniała nazwy. Natomiast słuchałam przekazów wielu, wielu specjalistów w tej dziedzinie, co się podaje przy grypach i przy tego typu schorzeniach. I między innymi padła nazwa kwercytyna. Ja wtedy zaczęłam szukać, w czym jest kwercytyna. Ja znalazłam wtedy, że jest bardzo dużo i w kasztanowcu, i w ginkgo, i w gotukoli. To są bardzo duże ilości kwercytyny. I jakie mają działanie właśnie te trzy składniki, kwercytyna, kemferol i rutyna? Obniżają ciśnienie krwi, mają działanie przeciwzakrzepowe i to było bardzo istotne w tego typu schorzeniach, przeciwmiażdżycowe, poprawiają przepływ krwi, czyli polepszają krążenie krwi. Jeśli jest lepsze krążenie krwi, jednocześnie znika uczucie chłodu. Osoby, którym jest wiecznie zimno, ja zawsze mówię, popraw krążenie krwi. Poprawiają również te flawonoidy elastyczność naczyń żylnych i włosowatych, czyli tu, gdzie właśnie nam palce marzną, bo tam nie dopływa gęsta krew najczęściej. Badania naukowe nad kwercytyną mówią, że to przyszłość, jeśli chodzi o zapobieganie udarom i zawałom.
My wiemy, że Francuzi jedzą dużo tłustych serów, a jakoś u nich z tymi zawałami to jest tak sobie, tak? Że nie jest to kraj, który wiedzie prym, jeśli chodzi o udary i zawały. Dlaczego? Dlatego, że Francuzi kochają wino. Bardzo często jest to czerwone wino. Oni są, u nich są właściwie te uprawy winogron i wszyscy zachwycają się francuskimi winami. Ja mówię tak, jeśli jest to dobre wino, samemu wytłaczane, bez tych wszystkich dodatków chemicznych, to takie wino ma dużą ilość flawonoidów, tak, i pomaga, a nie szkodzi. Oprócz tego flawonoidy mają działanie przeciwzapalne, wzmacniające odporność i przeciwnowotworowe. Kwercytyna i kemferol mają działanie przeciwalergiczne i przeciwhistaminowe. Przeciwhistaminowe to wiele osób mówi, a mam łzawienie oczu, szczególnie teraz na wiosnę, kiedy jest kwitnienie drzew, kwitnienie traw. Mówią, a mamy łzawienie z oczu, a katar sienny, a wysypki. Jest to kolejny sygnał dla tych osób, że powinny zrobić porządek w swoim organizmie. Dlatego, że kojarzy się to z alergią, a alergia w medycynie dalekowschodniej w ogóle nie istnieje taka nazwa jak alergia. To u nas się gdzieś przyjęło i mówimy, a alergia, alergia. Zrobić porządek w organizmie, zrobić detoks, przeciwpasożytniczą kurację, wspomóc się właśnie takim CircuPhytem, gdzie są właściwości, który ma kwercytynę i kemferol, te właściwości przeciwhistaminowe i to wszystko się wyrównuje. Gdyby w takim stanie, jeśli ktoś ma takie problemy jeszcze, połączyć to z wapnem dobrym, z naszym magikalem, no to szybciej sobie poradzimy z tego typu problemami. Kemferol ma też działanie przeciwgrzybiczne. Materiały z prac naukowych, które zostały opublikowane na Uniwersytecie Łódzkim w Katedrze Genetyki Molekularnej w 2019 roku, te materiały są dostępne na internecie. Ja z tego przejrzałam sobie te materiały i tam nie mówię, no ciężko jest uprawiać plagiat i powtarzać po tym, ale to, co dla mnie uważam bardzo takie w tym momencie ważne przy omawianiu tego preparatu, to co ja takiego tam znalazłam, że kemferol i kwercytyna zawierają, te opracowania naukowe zawierają obszerne dane na temat kemferolu i kemferol wpływa na tworzenie nowych naczyń limfatycznych oraz obniża prawdopodobieństwo przerzutów komórek nowotworowych do węzłów chłonnych.
Więc popatrzcie, że ten preparat nie tylko na naczynia krwionośne, na poprawę krążenia, ale jednocześnie na poprawę pracy układu limfatycznego. Dlatego też tutaj w tym preparacie piszę, żeby zażywać rano i w południe. I ma to związek z układem limfatycznym dla mnie, dlatego że do południa i po południu to my się więcej ruszamy, a wieczorem to już raczej jesteśmy w spoczynku, śpimy, więc nie ma aż takiej potrzeby pobudzać układ limfatyczny do pracy. Chyba że ktoś chodzi wieczorami na spacer, tak jak ja czasami 4 kilometry mam tutaj w linii prostej do rynku i lubię się przespacerować jeszcze wieczorem, więc mogę śmiało ten CircuPhyt zażyć, dlatego że układ limfatyczny jeszcze wtedy wieczorem u mnie też pracuje. Inne badania naukowe wykazały, że kemferol, kwercytyna i lupeol, jest to kolejny składnik, to jest kwas salicylowy, którego zawiera bardzo dużo borówka amerykańska, doprowadziły do zatrzymania rozwoju komórek nowotworowych, czyli zapobiegają te składniki przekształcaniu komórek prawidłowych w nowotworowe. Jest to bardzo istotna informacja dla nas, bo dzisiaj widzimy, co się na świecie dzieje. Ostatnie dane osób słynnych, sławnych światowo mówią, że co trzecia osoba w najbliższych latach zachoruje na nowotwór. Więc warto o tym też pamiętać. Kemferol poprawia również pracę dróg żółciowych, układu kostnego. I jeszcze ten składnik jeden, o którym wspomniałam, oprócz kwercytyny i kemferolu, to jest rutyna. I rutyna w połączeniu z innymi związkami, które występują w naturze w tych składnikach, odpowiada za prawidłowe wchłanianie i działanie witaminy C. I rutyna w połączeniu z witaminą C odpowiada za prawidłowy stan tkanki łącznej, zapobiega krwawieniu z dziąseł, zapobiega uderzeniom gorąca w okresie menopauzy, no i tak samo zwalcza infekcje. Znamy taki preparat, dawniej w aptece kupowało się rutinoskorbin, więc to jest połączenie tak podobne do nazwy rutyna. I teraz kilka słów o każdym z tych składników, który tutaj jest, tych preparatów ziołowych i owoców. Gotu kola dodatkowo zawiera szereg kwasów działających kolagenotwórczo. A kolagen wiemy, że jest potrzebny tak dla skóry, dla rogówki oka, dla stawu, dla kości, dla chrząstek, dla śluzówki jelita. I badania, które przeprowadzono na osobach, które mają zespół drażliwego jelita, zespół leśniowskiego Crohna, pokazują te badania, że te osoby mają bardzo duże niedobory kolagenu. Więc tutaj również widzicie, mamy związki produkujące kolagen.
Brak kolagenu to stany zapalne. Gotu kola zawiera dodatkowo związki, które uszczelniają naczynia, tak samo jak kasztanowiec tak samo uszczelnia naczynia. Mają właściwości uelastyczniające naczynia i to jest bardzo ważne, bo sztywne naczynia ulegają pęknięciom. Jak powstają pęknięcia w naczyniach krwionośnych, to wątroba produkuje cholesterol do łatania dziur. I wtedy mówimy, mamy podwyższony poziom cholesterolu. W obronie własnej wątroba produkuje dla organizmu właśnie cholesterol. Gotu kola ma właściwości gojące śluzówkę żołądka, poprzez to, że właśnie te związki kolagenotwórcze ma właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i poprawiają mikrocyrkulację w naczyniach włosowatych, w ogóle w naczyniach, ale szczególnie w naczyniach włosowatych, w małych żyłkach, w małych tętniczkach, tam gdzie gęstej krwi trudno się dostać. Kolejny składnik preparatu, o którym wcześniej wspomniałam, to jest głóg chiński pierzastolistny. On jest duży i ma też duże ilości witaminy C. Ma oprócz tego wapń, potas, sód, magnez, fosfor, te podstawowe pierwiastki dla naszego życia. Innymi słowy, głóg to tak na kroplach nasercowych pisze krategi. Jak będziecie widzieć, bo to jest z łacińskiego krategi, jak będziecie widzieć taką nazwę, to znaczy, że w kroplach nasercowych jest głóg. Głóg chiński jest również bardzo dobry dla dróg moczowych, dla dróg oddechowych i bardzo dobrze można go stosować przy bezsenności. Regeneruje naczynia krwionośne i tkanki w organizmie. Zawiera też triterpeny. Co to są te triterpeny? Są tacy strażnicy w organizmie, odpowiadający za odporność w szczególności. Jest ich prawie 4000 tych triterpenów. Dla nas, to jest taki, dla mnie przynajmniej, taki najbardziej znany triterpen to jest skwalen. A skwalen wiemy, że występuje w naszym Shark Liver Oil. I to nie tran jako taki odpowiada za naszą odporność, tylko skwalen, który znajduje się w tranie. I tutaj też warto zwrócić uwagę przy zakupie, jeśli ktoś nie ma ochoty kupować koralowego tranu, czyli Shark Liver Oil, a zachęcam, dlatego że właśnie ze względu na to, że ma duże ilości skwalenu, bo ja zwróciłam uwagę na to na wielu aptecznych, po prostu nie ma skwalenu, nie zawiera skwalenu Shark. Jeszcze jest jeden taki znany strażnik z tej grupy triterpenów, to jest lanosterol, który bierze udział w syntezie witaminy D i cholesterolu w organizmie. Triterpeny chronią nerki, wątrobę, serce i limfocyty. Czyli widzimy, że znów kolejny związek, który nie tylko o naczynia krwionośne, ale również o układ limfatyczny.
zabiega. Głóg zawiera też angiotensynę, która zapobiega tworzeniu zakrzepów, reguluje ciśnienie krwi, jest wartościowa dla układu nerwowego, dla hormonów kory nadnerczy, a ta pomaga wydzielać kortykosteroidy. Są to hormony produkowane w korze nadnerczy pod wpływem hormonu przysadkowego. Popatrzcie, jak to jest wszystko powiązane. Nic nie działa w naszym organizmie oddzielnie. Wszystko współpracuje. I głóg jeszcze ma dodatkowo działanie przeciwzapalne, przeciwobrzękowe, immunosupresyjne. Kolejny składnik ginkgo biloba, który zawiera liczne kwasy, a te kwasy poprawiają przepływ krwi tętniczej. Krew tętnicza z cząsteczkami tlenu i substancjami odżywczymi dociera do każdej tkanki, a w związku z tym do każdej komórki naszego organizmu. Bez krwi tętniczej nie byłoby życia. I to jest w organizmie, ja tak nazywam, główny jadłopodawca dla naszych komórek. Natomiast krew żylna transportuje odpady z uczty, jaka się odbyła w naszym organizmie. I ona jest gęsta i to ona odpowiada za żylaki, dlatego trzeba dużo wody pić, żeby to całe nasze środowisko rozrzedzać, nawadniać. Jak jest gęsta krew, to tworzą się pajączki, obrzęki, bóle, szczególnie bóle nóg. Osoby, które mają pracę typowo siedzącą, tak, no to tutaj aż się kłania, żeby brać preparaty, które wspomagają te schematy przeciwobrzękowe, przeciwbólowe. Oprócz tego te kwasy, które zawiera ginkgo biloba, wymiatają wolne rodniki, niwelują szum w uszach i zawroty głowy, ograniczają stres, zapobiegają starzeniu skóry, są idealne przeciw demencji. A dzisiaj widzimy, co to się dzieje na tym świecie z tą demencją. Coraz więcej osób, jak nie demencja starcza, to Alzheimer i tym podobne. Te kwasy z ginkgo biloba poprawiają procesy zapamiętywania, procesy uczenia się, odpowiadają za koordynację ruchu, wpływają pozytywnie na dobry sen i dobry nastrój. Działają jako afrodyzjak. Halo panie i halo panowie, to coś też i dla was, tak? Przy problemach z jaskrą odpowiada za prawidłowe ciśnienie w oczach. Odpowiadają też za dobre dokrwienie nerwu wzrokowego i zmniejszają obrzęki kończyn, szczególnie kończyn dolnych. Kolejny składnik CircuPhytu to jagoda borówki amerykańskiej, czyli owoc.
Zawiera bardzo dużo witaminy C, witaminę z grupy B1, B2, B3, B6, witaminę A, E i zawiera dużo kwasu foliowego. I tutaj już wiemy, że kwas foliowy zapobiega udarom, dlatego że bez kwasu foliowego wzrasta poziom homocysteiny w organizmie, a wysoka homocysteina w organizmie to wylewy i udary. Zawiera również borówka amerykańska mirycetynę. Ona zamienia LDL, czyli zły cholesterol, na dobry cholesterol. Stosowana jest bardzo popularna przy stosowaniu wszelkich schematów wspomagających walkę przy raku prostaty. Również obniża ryzyko zachorowania na raka trzustki aż o 23%, czyli o 1/4 tak naprawdę. I na to są badania naukowe. Największy składnik, jaki zawiera CircuPhyt, to jest diosmina. I diosmina jest aż 250 mg, bo tych innych składników tam jest 100 mg albo 60 czy 40, ginkgo biloba jest najmniej, bo 40 mg. Natomiast diosmina jest aż 250 mg. Jest to flawonoid z owoców cytrusowych. Ma oprócz właściwości przeciwzakrzepowych i uszczelniających, uskutecznia również drenaż limfatyczny, o czym już wcześniej wspomniałam, że wszystkie te inne preparaty, które, dlatego że te flawonoidy mają takie też działanie. Nasila ruchliwość naczyń chłonnych i przepływ limfy. Jest idealna przeciw hemoroidom, przy odleżynach, przy nocnych skurczach nóg, przy pieczeniu i swędzeniu skóry. Ma właściwości przeciwhistaminowe, czyli te uczulające niektórych ludzi. Ja mówię stosować do wewnątrz i na zewnątrz, dlatego że ja, jak osoby mają, które pajączki się pojawiają na nogach, to podpowiadam, żeby rozcieńczyć to, czy z wodą, czy z silver żelem, czy z emu oil i wcierać w te miejsca, gdzie się pojawiły pajączki na nogach, szczególnie pod kolanami najwięcej widzę u kobiet. Dlatego, że to jest ze względu na siedzący tryb życia i zastawki po prostu nie funkcjonują odpowiednio i tak się to dzieje. 6 składników w tym produkcie. Wydawało mi się zawsze, że 7 to liczba doskonała. Uważam, że 6 to też liczba doskonała. Czy jest aż taki drogi, jeśli chodzi o skład i o działanie, to uważam, że nie.
Nie będę mówiła ceny tutaj, dlatego że macie wszyscy dostęp do stronki internetowej i sprawdźcie sobie, i zastanówcie się, czy warto, bo ja uważam, że warto. Ja piję od kilku lat CircuPhyt. Mój mąż, ponieważ jeździ tirami i ma dużo pracy, jego praca polega na tym, że siedzi w większości za kółkiem, więc nie wyobrażam sobie, żeby on nie zażywał CircuPhytu. Także tyle z mojej strony na temat tego produktu. Serducho wielkie dla Was tutaj narysowałam. Ja mam zawsze na preparatach, które są związane z układem krwionośnym, z naczyniowym, mam takie, gdzieś znalazłam czerwone nakrętki, które idealnie pasują. Dla mnie czerwony kojarzy się z sercem, z naczyniami krwionośnymi. I ja z daleka widzę, że to jest ten, jak mi potrzeba szybko wziąć, to biorę sobie. Także tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę. Chyba że są jakieś pytania, na które nie wiem, czy będę potrafiła odpowiedzieć. Tak jak mówię, no nie jestem lekarzem z wykształcenia, nigdy nie miałam z tym do czynienia, natomiast pochodzę z domu zielarskiego, bo mój tato był irydologiem i coś, nie coś tam kumam, no ale aż tak to nie za bardzo.
Dzięki, Irenka. Wiemy, że kumasz bardzo dużo. Twoja przyjaciółka Lidia o tym coś wie.
Dziękuję Ci bardzo, Lidziu.
Irenko, ja bardzo, bardzo dziękuję. Wstrzeliłaś się idealnie w produkt przed Dniem Matki. Nie dość, że związany z sercem, czyli z miłością, no to jeszcze z potrzebą tego wieku.
Tak jest.
Także naprawdę wysłuchałam od dechy do dechy i już go chcę mieć.
Zachęcam. Ja mówię, ja od kilku lat i jeszcze jedno, do czego zachęcam, to jest, to nie myślcie, że ja tutaj mam Pepsi-Colę, czy Coca-Colę, czy jakąś herbatę, bo ja piję albo wodę, albo Fan Detox, dziewczyny Fan Detox, drogie panie, drodzy panowie, który jest teraz na promocji, też polecam.
Bardzo dziękuję. Tak. Och, Fan Detox działa cuda, naprawdę. W połączeniu z oczyszczona wątroba, krew rozrzedzona wodą, Aminos 500.
Też działa cudnie, tak. I czysta wątroba to i mniejsza podatność tak samo na żylaki, no to jest na hemoroidy, więc oprócz CircuPhytu, Fan Detox i naprawdę możemy funkcjonować.
Tak.
I pierwsze wycieczki nam nie będą ciężarem, bo ja mówię, ja mam 4 kilometry w linii prostej do rynku. Dla mnie by była profanacja, gdybym ja te 4 kilometry jechała autobusem czy tramwajem. Tylko pieszo, tam i z powrotem.
Super, dzięki bardzo, naprawdę. Wielka wdzięczność za ten dzisiejszy wykład.
Dziękuję Wam również bardzo i w takim razie do usłyszenia i do zobaczenia gdzieś tam na szlaku koralowym, na szkoleniach, no i na wizji tutaj. Miło mi było, dziękuję Wam ślicznie. Do zobaczenia, do widzenia.